Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dlaczego nie jesteśmy szczęśliwi? Zastanawiając się nad odpowiedzią na to pytanie, dochodzę do wniosku, że my nie odczuwamy szczęścia tu i teraz, tylko warunkujemy go i chcemy osiągnąć w przyszłości. I na przykład mówię sobie, jak tylko skończę studia, to będę szczęśliwa. Jak tylko urodzę dziecko, to będę szczęśliwa. Jak tylko wybuduję dom, to będę szczęśliwa. Jak tylko kupię samochód, to będę szczęśliwa. Jak tylko wyjadę na wczasy do Egiptu, to będę szczęśliwa. Jak tylko przejdę na emeryturę, to będę szczęśliwa. Czyli warunkuję, że kiedyś chcę być szczęśliwa. To kiedyś oczywiście okazuje się, że kiedy nadchodzi, to ja wcale tego szczęścia nie odczuwam. Bo kiedy kończę studia, okazuje się, że już zaczynam pracę. Kiedy zaczynam pracę, to okazuje się, że ta praca nie daje mi takiej satysfakcji. Kiedy wybuduję dom, to okazuje się, że muszę go utrzymywać. Kiedy urodzę dziecko, okazuje się, że to są same problemy i wymaga to ode mnie wielkiego zaangażowania. Kiedy wyjeżdżam na wczasy do Egiptu, no to inaczej myślałam, że będzie ta piramida wyglądała. I tak właściwie, jeżeli ja sobie założę, że kiedyś osiągnę szczęście, no to to może nigdy nie nadejść. Ponieważ szczęście to jest stan, który odczuwa się tu i teraz. I tylko tu i teraz można poczuć się szczęśliwym. Jeżeli ja sobie założę, że kiedyś będę szczęśliwa, no to niestety jest to błędne założenie. Należałoby się skupić na tym, co mi tu i teraz może dać szczęście, za co jestem wdzięczna i co mi daje tu i teraz największą radość. Bo przyszłość może nie nadejść. Wczorajszy dzień już minął i nigdy nie wróci. A szczęśliwa mogę być tylko dzisiaj. Dzisiaj szczęście mi może dać, że z kimś rozmawiam, że patrzę na wschód bądź na zachód słońca, że oglądam piękne krajobrazy, że mogę się do kogoś przytulić, że mogę właśnie teraz przeżywać tę chwilę. Jeżeli tak będę podchodził, podchodziła do szczęścia, to wtedy będę to szczęście odczuwała. Nie przekładajcie szczęścia na później. Nie planujcie, że jak się coś stanie, to wtedy będę szczęśliwa. Nie. Dostrzeżcie to szczęście właśnie teraz. Co teraz daje ci szczęście? Zastanówcie się nad tym. Ty się zastanów. Miłego dnia życzę.